Módlmy się, aby Bóg Ojciec Wszechmogący otaczał nas swoją opieką i napełniał nas wszelkimi potrzebnymi łaskami. Módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Boże Ojcze Wszechmogący, który stworzyłeś wszechświat, pragnę Cię uwielbić za wszystko, co uczyniłeś. Chcę Ci dziękować za życie i to, że chronisz mnie przed niebezpieczeństwami. Za Twoją przyczyną istnieje każdy jeden element świata, tak bardzo jesteś potężny. Ja, jako prosty człowiek, aż nie umiem wyrazić słowami właściwych podziękowań za tak wspaniałe dzieła. Zesłałeś jednak swojego umiłowanego Syna na świat, aby nas zbawił, ale także nauczał, jak postępować, by w przyszłości spotkać się z Tobą w raju. Znał On również doskonale ludzką słabość i przekazał nam, w jaki sposób możemy się zwracać do Ciebie i o co należy Cię prosić. Wskazał, żebyśmy nazywali Cię naszym Ojcem w niebie, bo cała ludzkość to Twoje dzieci. Wychwalam Twe święte imię. Niech przyjdzie królestwo Twoje na ziemię i każde istnienie tutaj oraz w niebiosach wypełnia Twą wolę. Błagam Cię, abym nigdy nie cierpiał z powodu braku pożywienia koniecznego do życia. Ojcze miłosierny, proszę, abyś wybaczył i odpuścił mi moje grzechy. Daj mi silną wolę, bym także i ja umiał przebaczać bliźnim. Ojcze, proszę Cię o siłę i wiarę, abym odrzucał grzeszne pokusy i zło. Pragnę osiągnąć zbawienie i przebywać przed Twym tronem w raju. Amen. Błogosławieństwo. Niech Cię błogosławi Ojciec Niebieski, który jest Stwórcą Wszechświata. Niech Cię otacza swoją opieką i napełnia potrzebnymi łaskami w życiu codziennym. Niech Bóg Wam błogosławi za wspólną modlitwę. Prosimy o umieszczanie intencji i próśb o modlitwę poniżej w komentarzach. Jeśli chcesz dołączyć do naszej wspólnej codziennej modlitwy, zasubskrybuj kanał Boża Misja. Klikając kciuk w górę pomagasz innym odnaleźć nasz kanał i łączyć się wspólnie w modlitwie. Niech Cię Pan Bóg błogosławi. Szczęść Boże.